No hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, moi drodzy, z tej strony judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry, jaką jest Pokemon Xenoverse. No i e, słuchajcie, dotarliśmy na jakiś tutaj e, rozbity już statek i to nie jest ten statek, na którym my się rozbiliśmy, to już jestem pewny po nazwie. Ale trzeba go trochę zeksplorować, bo i z leczeniem mogą być problemy, więc trzeba bardzo, ale bardzo uważać. Ja już mam sześć Pokemonów, ostatnio do teamu dołączył Nunville. I dowiedziałem się, że Nun to zakonnica. Jakoś nigdy nie potrzebowałem wiedzieć, jak jest zakonnica po angielsku, teraz już wiem, więc dzięki za info. <laughs> O, i tutaj też mogę leczyć się. Ale to kosztuje pięćset, więc na razie mnie na to nie stać. Ale zobaczmy, jakie Pokemony tu występują. Grimer. Okej, Grimera lubię, ale jak wiecie, tutaj łapiemy tylko i wyłącznie, tak właściwie, albo może nie tylko i wyłącznie, ale łapiemy głównie Pokemony, które y, są nowe. No wiem, że niektóre stare mają nowe mega ewolucje i takie będę łapać, ale chyba mógł do nich nie należy, a przynajmniej nie wydaje mi się. Zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, widziałem, że poprzednie materiały wam się bardzo podobały. Jesteście aktywni, zostawiacie łapki w górę, komentarze i dziękuję i możecie robić tak dalej. A jakże? O Boże, wiecie co, dobra, to są same Grimery. E, już chyba wiem, po co są te Repele, bo inaczej te e, dzikie Pokemony mnie po prostu rozszarpią. Więc wystrzelcie lajka, ja użyję Repela z tego powodu, haha. Dobra, gdzie ja je mam? Tutaj? Yy, nie. <laughs> Gdzie ja je dostałem? Co ja mam tutaj na razie? Atrak Grassnot, okej. Okay. Yy, Repel. No trzy, to nie jest jakoś bardzo dużo, ale musi na razie wystarczyć, żeby mnie nie, nie zagryzły na śmierć. Tutaj nic nie ma. No dobra, czyli tu mamy po prostu głównie leczonką. Eee, no dobra, ale idziemy wyżej, idziemy wyżej. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tutaj na razie nie za wiele. Tutaj są jakieś drzwi. Jakaś... coś dziwnego jest za tymi drzwiami. Ale mogę wejść. <gasps> O jasna cholera, to są te Sharpedo, które zaatakowały nas. Na pewno. Ale jeden z nich jest inny. To musi być ich lider, X-Pokémon. O jasna cholera, coś czuję, że on ma typ ducha, ale wygląda epicko. Ewidentnie. Ej, naprawdę piękny jest. Ej, muszę go mieć. Muszę go mieć, szczególnie, że nie mam wodnych Pokemonów, ale coś czuję, że typ wodny to on dalej ma. Obstawiam, że zamiast yy, wodny i mroczny to jest wodny i duchowy, a przynajmniej no tak myślę. Ma dwa paski życia, okej. Myślę, że się nie cackajmy. Kurde, Confuse Ray, niedobrze. Chciałem od razu przywalić z czegoś elektrycznego. Dobra, trafiamy.
Dostał super efektywnie, wszystko się zgadza. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Potrzebuję go. Proszę cię, Bremant, nie uderz się. Dziękuję, świetnym jesteś Pokemonem. Eee, dobra, stracił ten pasek życia. Cursed Body. Wiecie co, ja bym spróbował go uśpić. Phantom Force, cios, który ma dziewięćdziesiąt mocy. Ajajaj, jeszcze się bijemy sami. Dobra, coś czuję, że on mnie załatwi tym ciosem. To jest naprawdę potężny atak. Wątpliwe bym przeżył. No właśnie. E, fajnie byłoby mu narzucić jakiś status, ale może być z tym mały problem. E, bo właśnie, jeżeli chodzi o statusy... No tak średnio, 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 średnio najeżdżam. No nic, no nic, no nic, no nic. Dobra, zrobimy inaczej. Wystawmy Nunvilla. Ja go spróbuję złapać. On stracił, jakby nie patrzeć, pasek życia, ale no to może być trochę za mało. Eee, ile mam? Mam dwadzieścia dwa Xenobole. To jest dużo. Próbujmy. Fajnie byłoby, gdyby się łapały, gdyby rzeczywiście dobrze działały. Działają perfekcyjnie. Masakra. Zdobyłem od razu Sharpedo. Nie jakiegoś tam, wiecie, nie karwanie, tylko Sharpedo. Ej, cudowny Pokémon. Cudowny. No i ma Water Ghost. Nie myliłem się, nie myliłem się. Myślę, że bierzemy go do party, słuchajcie. A, nie mogę tak na szybko wymienić. Dobra, czyli musi iść do P C. No dobra, będę musiał się podleczyć. No i co teraz z innymi Sharpedo? A, znikają pod wodą. Doskonale, dziękuję, dobranoc. Mamy je z głowy. Ej, to znowu jest ten typ. Judi, czy wszystko w porządku? E, co robisz w takim miejscu jak to? Tak, mówimy Taraxo, co się właśnie tutaj wydarzyło. Ehm, tak, spodziewał się, że za tym wszystkim stoi X Pokémon. A więc przyszedł to sprawdzić, ale jak widać sprawa została już rozwiązana. E, Okej. Mm. Tak, też byłeś na tej łodzi, no ja wiem. A, gdyby nie Alakazam, który teleportował całą ekipę na czas, to bylibyśmy pokarmem dla rybek. No to <laughs> podziękujmy Alakazamowi. Okej, to jest jego Pokémon, rozumiem. Eee, Alakazam, teleport. Kurde, ten koleś wydaje się być silny i może on nie jest wcale zły. Ja tak na początku podejrzewałem, ale może się myliłem. Tak, jesteśmy, jesteśmy bezpieczni. To fajnie. Alakazam, wracaj. No dobra. Musisz być zmęczony tą walką z Sharpedo. Pozwól, że wyleczę ci Pokemony. E, nie no dobra, może on jest spoko gościem. E, czemu by nie? Witaj w moim domu w Polaris Town. Okej. Okay. Ehm, tak, wiem jak działa ten Porygon Centers, dokładnie. Zaraz, to ty to wymyśliłeś? E, no dobra. Dobra, mam się czuć jak w domu. No, bardzo mi miło. Bardzo mi miło. No, o, o co chodzi? Pokémon Transfer dostałem, a jak to działa? To ciekawe jest, jak to działa. E, do Key Items dodane zostało, spoko. Znowu on to wymyślił.
Okej. Virtual Update dostajemy dodatkowo. Dobra, jeszcze jakieś rozszerzonka i takie tam. Spoko. Um... A, dobra, czyli to działa na Pokemony, które mają ewoluować przez wymianę. Ej, no to fajnie. E, no dobra, coś jeszcze? Nie no, chyba nic, chyba nic. Dobra, zobaczmy sobie e, te moje nowe przedmioty. Czyli to mogę użyć, ale na razie no chyba nie ma na kim tego użyć tak właściwie. Jak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, zobaczymy, co ja tu mam. Mogę leczyć Pokemony w tym miejscu? Repel przestał działać, no i spoko. Eee, tak, tego mam nie ruszać, tak samo tego mam pewnie nie ruszać, a, a to działa, czy tego też mam nie ruszać? Nie, ten, ten jest w naprawie, jak widać. Jest jeszcze komputer. Też lepiej nie ruszać. No dobra, no to <laughs> nie mamy czego ruszać, no to chodźmy stąd. O, Polaris Town. Tutaj, Udim. Tak, jakiś dzieciak potrzebuje pomocy. Tak, ale jak już mówiłem, ja jestem trochę zarobiony na, ten, na tą chwilę, może ty się nim zajmiesz. Okej. Kurczę, teraz zaczynam zastanawiać się, czy nie popełniłem błędu, że tak szybko wleciałem na tą łódź, a nie sprawdziłem tego lasu, do którego trafiliśmy dokładnie. No ale no cóż, no nic, bywa. Bywa i tak. Czy jesteś Judi, czyż nie? Pan Taraxo powiedział, że mi możesz pomóc. Ma bitwę na śnieżki z swoim Hikilu w Zero Cave. I wtedy nagle pojawili się, kiedy była ta bitwa, jacyś dwaj goście. Źli goście. E, no dobra. Czy muszę odnaleźć jego Pokemona, bo to jest pewnie Pokemon, e, i sprowadzić go bezpiecznie tutaj. Okej. Dobra, będziemy próbować. E, ej, tu jest centrum Pokemon, więc ja bym chyba z niego skorzystał. E, tak jak już mówiłem, ten Sharpedo mnie interesuje. E, tak sobie myślę, no mam... Wiem, że mam dwa Pokemony elektryczne, wiem, że mam dwa ogniste, ale ten jest w sumie najmniej wytrenowany. Może na razie zamiast niego. Dobra, możemy tak spróbować, zobaczymy. Muszę sobie zobaczyć tego Sharpedo i jego ataki, bo wydaje mi się, że może być ciekawym. No i jak ten Sharpedo? No i fałki pod atak i obronę są niezłe, reszta fatalna. Ma Cursed Body, okej. Okay. No i cios Phantom Force mnie interesuje, dziewięćdziesiąt mocy, Aqua Jet z Priority też jest fajne, ale on jest sam w sobie dość szybki, więc nie jest tak źle, chociaż, znaczy nie, no w sumie to trzydzieści speed, to dobra, to nie jest najszybszy, to Aqua Jet się przyda. No dobra, czyli co, tam był jego dom. Ja tutaj muszę troszeczkę więcej poodkrywać, pogadać z ludźmi. A nuż dostanę coś, co by mnie zaciekawiło. Kto to wie? Kto to wie, kto to wie. Dobra.
Rendigo? Nie wiem, o kogo chodzi, nie wiem, nie wiem. Przejdźmy się kawałek dalej. Gdzie jest w ogóle ta jaskinia? O, to pewnie ta jaskinia. Ale zanim jaskinia, to ja bym tutaj jeszcze się troszeczkę rozejrzał. Pokeboard. Dobra, tutaj mogę... O, tu mogę coś znaleźć, tylko... No właśnie, jak? O, dobra, już to mamy. Poszło szybko i sprawnie. Ice Kill, no nie jest to najlepszy przedmiot, ale może się nadać. Eee, fu, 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 fu. Jak ja stąd wyjdę teraz? To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. <laughs> Jak ja mam stąd wyjść? Dobra, już wiem. Dobra, mamy to. I co my tu mamy? Więcej domków, które mogę zeksplorować, zanim jaskinia i, tak, i takie tam. Eee, kiedy byłam młoda, byłam obiecującym tutaj trenerem lodowych Pokemonów. Tu nie mogę przejść za jej domek. No niestety. A tam coś jest chyba. No, tam coś jest. Tam jest jakiś trener i żółty, to może z T M, kto to wie. Tutaj Ice Gem, spoko. Obstawiam, że gdzieś jakiegoś lodowego Pokemona pewnie znajdziemy. Dobra, ty mi coś powiesz? Cherry Berry. Okej, spoko. Co tutaj? Co tutaj? Nic ciekawego. Tutaj też nie. Wszyscy palą w kominkach, ale nie ma co się dziwić. Tu jest zimno. Okej, ta twoja przygoda się dopiero zaczyna, powiadasz. O, a tutaj jest, to jest... Nie, to jest żywy Wigglytuff. Myślałem, że to jest jakaś, wiecie, plu-, pluszak jakiś czy coś, ale nie. <laughs> Dobra. Forbelt Town powiadasz. Dobra, tutaj też coś jest, też coś jest. I kolejny Ice Heal. Jezu, czy to jest coś innego oprócz Ice Heali? Wątpliwe. Okej, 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 okej. No to co? Chyba sprawdziłem tu wszystko. No bo tu nie ma przejścia, no to wychodzi, że wszystko. No dobra, musimy kierować się typowo do jaskini. Już coś więcej wiem. Wiem, gdzie iść i w ogóle, więc y, idziemy... Tam chyba nic więcej nie ma. Nie wiem, nie wiem, idziemy, po prostu idziemy dalej. Zero Cave. Powiem szczerze, że to wygląda mi na miejsce, w którym będę potrzebować ognistych Pokemonów, więc może niech Trishout się trochę podexpi. Mało mu brakuje, żeby dobić poziom Elekida. Ej, tym. Roper the Hiker. Dobra. Okej, jak coś to będę zagadywał. Spoko. Jest Sneasel. Ja nie wiem, czy właśnie Weavile nie jest jednym z tych Pokemonów, które mają nową mega ewolucję. Ale to może na razie jeszcze nie walczmy. W ogóle tutaj właśnie trening, znaczy walczmy. Walczyć tak, łapać, zobaczymy. Eee, w sumie ten trening się przyda, bo no nie oszukujmy się, poziom mojego Pokemona jest na razie dość słaby. Eee, ostatni lider miał Pokemona na dwunastym poziomie, więc jeszcze go nawet tutaj nie dobiłem. O, teraz będzie dwunasty poziom. Tak jest, atak ładnie rośnie, może być. Eee, a ja sobie tutaj dalej sprawdzam, co tu... O, o, jest nasz nowy kolega, o, Judi. Um, dobra, czyli moja praca jest niczym innym jak tylko właśnie badaniami tutaj nad Pokemonami w jaskini.
No nie pomogłem jeszcze dzieciakowi, no bo jeszcze nie. Spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Spokojnie. Kolejne Rare Candy, ale Rare Candy myślę, że nie ma co marnować za wcześnie. Teraz to się średnio przydają. Więcej Sneaseli, więcej. Bardzo dobrze. Jestem troszkę mocniejszy, ale ten mój atak to tak wzrósł minimalistycznie, więc pewnie nie będę robił za dużo. No właśnie, widzicie, to jest wciąż trochę, trochę za mało. Taunt, dobra, to sobie możesz używać, ale, ale muszę sprawić, żeby mój starter stał się rzeczywiście znacznie mocniejszym. sto dwadzieścia doświadczenia, spoko. Zawsze to coś. I co teraz? Co teraz? Co teraz? Tutaj mamy to. Jest to Great Ball. Pierwszy, taki mocniejszy. Jejku, naprawdę na takiej małej przestrzeni coś mnie trafia i to jest oczywiście Sneasel. Tu chyba nic innego nie występuje. Ale tak jak mówię, traktujmy te Sneasele jako po prostu dobrą okazję do treningu. Tak jest. Chyba wolę, jak używa najpierw tego Scratcha, a potem Lira, niż na odwrót, bo teraz to może zaboleć bardziej. A nie, chyba że, chyba że użyję Taunta. To spoko. To sobie może używać, czego, czego tylko zapragnie tak właściwie. Dobra, Sneasel leży. A my powolutku zbliżamy się do kolejnego poziomu. Dobra, co tu jest? Dobre pytanie. Dobra, już wiem, jak muszę się i gdzie dostać. Przynajmniej tak myślę. O, chyba wystarczy tak to ładnie zrobić. A, tak, ten głupi Hikilu sprawi, że będziemy bogaci, hehehe. Okej. Co to za biedny Pokémon? O nie, ja wam nie pozwolę tutaj. Ale zobaczcie, te cwaniaczki chcą ze mną walczyć. I to jest podwójna walka. Nie, nie ze mną te numery. A tu masakra, co to jest? Drowsy jeszcze rozumiem, ale to drugie też się nazywa... I znowu nie wiadomo, czy to jest L czy I. Jakiś... Obstawiam, że I. Bingrim. Okej. Dobra, B w... Może w niego. A ty po prostu Thundershock yy, też w niego. Zobaczymy, zobaczymy. Ej! Nie chciałem uderzać w drugiego. Coś, coś... Wydawało mi się, że wybrałem tego drugiego. No nieważne. Ej, zaraz, zaraz, zaraz. On dostał Thundershocka super efektywnie. Czyżby Drowsy miał tutaj jakieś inne typy, czy co tu się odwaliło? Nie mam pojęcia. O nie, nie, Triszaucik, Triszaucik, ty za długo to mi... O, jeszcze trucizna, dobra, musi zrobić ile może. Dobra, bij, bijcie, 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 tylko u Trishout nie uderz się, dziękuję, wspaniale, robisz to, robisz to, robisz tą walkę. Dostaniesz swoje doświadczenie, jak Thundershock zadziała. Nie no, coś tu pozmieniali, coś tu pozmieniali. Dobra, sto jeden mało. Mało, mało doświadczenia. Tu już też dwunasty poziom, fajnie, Thunderwave. Eee, no Thunderwave sensowny cios. Zamiast Growla, którego raczej używać nie będę, a Thunderwave zawsze do łapania się może przydać chociażby. Dobra, mój starter leży. Niestety, sorry Trishout, to nie moja wina. Muszę walczyć z tym czymś i nie wiedząc, co to w ogóle jest. Ale pewnie psychiczne, tak myślę. Ale zaraz się przekonamy. Dobra, Ember, a ty po prostu Thundershock dalej. Przekonajmy się, zobaczmy.
Jest super efektywne, czyli on może być stalowy, tak jak podejrzewałem. No, serio przeżył. No nic, no nic, no nic, no nic, no nic. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze jedno uderzenie. Dobrze, dobrze, dobrze. Bingrim, bo tak myślę, że się nazywa, leży. Dobra, troszkę doświadczenia wpadło, niedużo, ale może być. Może być. Tak, powinieneś powiedzieć, że jesteś silny. Tak, ucieczka. A ten Pokémon się cieszy. Udało nam się go uratować. Jesteśmy, o, już na miejscu, nawet chodzić nie muszę doskonale. Zrobiłeś to, Judi, uratowałeś mojego Hikilum. Okej. Dobra, nagroda. Perseum H? Co to jest? Co to jest? Nie mam pojęcia. Ehm, nie załapałem tego, z czym on mówił tak właściwie. Ale mówił coś o niszczeniu e, kamieni w rękawicy. O, to może, to może być dobre. To może się przydać. Zdecydowanie. Dobra, ja idę się troszkę podleczyć. Dobra, proszę o leczonko. Potrzebuję, potrzebuję. A teraz... Hmm... A może trzeba przejść do tego domku, który był zablokowany? W sensie, wiecie, tam były... Były, były, były. No właśnie, co tu było? Była ta skała. Zobaczymy. To chyba ten domek. Czy to działa tu, czy, czy nie tu? Nie, to, to, to nie działa tutaj niestety. Niestety nie. Czyli jak to działa? One of the high minerals for the Pokewest. A Trapinch is picture on it. A nie, czy to jest, to jest po prostu... Ja to, dobra, dobra, czy to jest może jako taka mega evo, czy coś? Nie, nie wiem. Pokewest, co my tu mamy? H M Service. Ale mogę tego użyć? Nie, nie mogę tego użyć. Dlaczego ten Trapinch jest niebieski? W ogóle gdzie ja jestem? To jest dobre pytanie. Aha, byliśmy gdzieś, gdzieś na morzu i wylądowaliśmy tutaj. W Polaris Town. Okej. A ja z tobą gadałem? A, to ten. Chyba nie. Kurczę, no dobra. No dobra, no nic, no nic, no nic, no nic, no nic. Teraz tak, jaskinię tutaj mamy, tu się nic nie pojawiło więcej. No nie pojawiło się. Czy ja tu czegoś nie widzę oczywistego? Nie, tu to się było, jak najbardziej. Tutaj to nie. No tak, tu jest ten ziomeczek. Nie, no tam nie przejdę. Nie no, nie ma sprawy mi dziękować dziesięć razy, spokojnie.
Nie ma takiej potrzeby. Nie no, teraz powinienem chyba iść do jaskini i znaleźć tamtego gościa, prawdopodobnie. Tak myślę, że pewnie dalej tam czeka i czeka na mój raport, czy coś w tym stylu, kto to wie. Zaraz zobaczymy. Dobra, dawaj tu i co? Gdzie ja tu byłem? Tu niżej. Ej, ja tu nie byłem. Ej, no nie, tu się nie było. Co my tu mamy? O! Coś mnie zaatakowało, zanim kliknąłem i jest to Bergmite. Okej. Nie potrzebuję. Frost Breath. Ej, Frost Breath to jest naprawdę świetny cios. Może być, może być. Jak na, jak na ten etap gry, może być. Teraz tak. Ym, czy ktoś się go uczy w ogóle? Notable, notable, no nikt. Jakoś tak szczerze to mnie nie dziwi, że nikt się tego nie uczy. Tak jakby nie ten typ Pokemonów. O, i tutaj mamy, zobaczcie, mamy kolejną możliwość wejścia. No i tutaj muszę prawdopodobnie, tak jak ostatnio. Ostatnio trzeba było uciekać, znaczy uciekać, unikać, może tak to nazwę. Dobra, jak tu przejść, jak tu przejść? Jakieś ciężkie zagadki. Zaraz, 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 źle idę. Z pewnością. Tam jest coś fajnego do zdobycia, aż głupio byłoby to zmarnować. Hmm. Co ja tu pomijam? A może tak? No nie. No nie za bardzo. Zaraz, jak ja mam się tutaj dostać? Bardzo dobre pytanie. Nie no, tutaj to raczej nie. Kurczę, jak to zrobić tak w miarę inteligentnie? Przecież to jest pewnie proste, ale oczywiście ja nie myślę. Standard. Eee, dobra, no jak tutaj się dostaję, to jestem w tym miejscu. Spoko. Ale to mi niewiele da tutaj, jeżeli chodzi o te zmianki. Powinienem się jakoś spróbować dostać tutaj. Ej, a tam na górę mogę iść? W sumie nie wiem, czy to jest zamknięty obszar, czy nie. Tu jest dużo rzeczy, które mnie interesują. E, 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 e. Nie no, jak tam się dostaję na górę, no to lipa, nie przechodzę. Kurczę, no tutaj, no co, co, co mi to daje? To mi nic nie daje kompletnie. A może rzeczywiście powinienem jakoś bardziej, nie wiem, na górę próbować się dostać, ale to też będzie ciężkie. Taka prawda, no ale zaraz spróbujmy. A nie, tu mogę iść, dobra, dobra, okej, no to tu mogę iść, no spoko. Co prawda tego T M-a nie dostałem. O, tutaj jest kamień, być może służy do ewolucji Eevee. Kto to wie? Kto to wie, kto to wie, ale gdzie ja się tutaj dostanę? Dobra, gdzieś tu dalej. Niby idę dalej, ale ja chciałem się jeszcze... A, dobra, myślałem, że coś tutaj znajdę. Ale dobra, tu jest łatwe przejście. I dotarłem. Razor Claw. Spoko.
Ukończyłem, ale nie jestem za bardzo zadowolony, ponieważ co z tego, że ukończyłem to miejsce, aczkolwiek no nie zdobyłem tego, co chciałem. Ej, źle idę. Jak tu się jakoś łatwiej wrócić? A może nie da się łatwiej wrócić? O, takie, takie to ma być trudne. <laughs> Kto to wie, kto to wie. Dobra, tędy. Kurczę, tędy też za daleko. Przechodzenie tutaj to nie jest prosta rzecz. Ja zresztą tych zagadek, jeżeli chodzi o tego typu, to nigdy jakoś w grach Pokémon za bardzo nie lubiłem. Dobra, jesteśmy tu. A, no i stąd teraz to jest bez problemu. No, Rock Tomb. Nie no, spoko. Fajnie, jeżeli robienie tego typu zadań daje mi jakieś przedmioty cenne, no to ja będę je robił. Nie trzeba mnie do tego absolutnie namawiać. Fajnie. Eee, no dobra, tylko tak, tu poszedłem po to, no to spoko. Czy tu dalej trafię? Dobra, już miałem powiedzieć, czy tylko będą Sneasele? Nie, będą Sneasele i Bergmite'y, ale jeżeli tu występuje jakiś rzadki, nowy okaz, to bym spróbował złapać, no ale trzeba, trzeba szukać, no to samo się nie znajdzie. Fajnie, że Bergmite jest mniej wytrzymały, a też daje mniej expa, no ale to był też niższy, to był w sumie niższy poziom. O, jest, jest! Dobra, powiem tak, zaatakuję go jednym emberem, zobaczymy, czy przeżyje. Co to jest? Dobra, przeżył perfekcyjnie, idealnie zrobione. I powiem tak, wydaje mi się, że może być... Hmm... Psychiczno-lodowy albo psychiczno-stalowy. Obstawiałbym te typy. Zaraz zobaczymy. Czy miałem rację? Któryś z tych? Czyli psycholód albo psychostal. No i oczywiście łapać się nie może standardową. No nie daj się, nie daj się, Triszaucik, nie daj się prosić. Załatw go. Znaczy załatw go, niech się złapie, a ty nie padaj. Tak jest! Dobra, zobaczymy, czy moje przeczucie miało rację, czy nie. Czy jest ten podtyp psychiczny? A nie, Steel Poison, o proszę. No proszę. Tak, trzeba uważać, żeby go nie dotknąć. Rozumiem. A, party full, no tak, muszę go wysyłać tam. No nic, no nic, no nic, no nic, no nic. Fajnie było zawalczyć. O, i jeszcze z chwilę do złapania, masakra. Normalnie bym go złapał z wielką chęcią, no ale teraz się muszę powstrzymać. Muszę się powstrzymać. No nie, nie, nie. Szkoda. No dobra, co, co? Jestem tutaj, jestem tutaj. O, a ten sobie poszedł. Ja myślałem, że będzie na mnie czekał. Nic bardziej mylnego, nikt tu na mnie nie czeka. I znowu Spheal, dlaczego ty mi to robisz, Spheal? Ale to jest dobre miejsce, żeby trochę potrenować poksy. Chociażby moje elektryczne. O, i teraz mogę używać. To jest, czy to działa jak Rock Smash? Rozumiem. Oho, przedostałem się gdzieś wyżej. Dobra. Hmm. Gdzie ja trafiłem? Gdzie ja trafiłem? Ej, zaraz, nie. To...
Zaraz, czy ja... Nie no, ja się wróciłem. Masakra, przez chwilę myślałem, że poszedłem dalej. Dobra, zwariowałem w tym miejscu. Przyznaję szczerze. Bez bicia, przyznaję, że troszkę, troszkę zwariowałem w tym miejscu, jeżeli chodzi o przechodzenie. Nie, nie tak, nie tak. A ile on daje doświadczenia? Bo łatwo go bijemy. To jest warte zanotowania. osiemdziesiąt pięć, nie tak dużo. Nie tak dużo, nie tak dużo. Nie, dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Jeszcze raz idziemy tam. O, jest i Kapczu. Dobra, czyli zwykle zauważyłem, że w tych lokacjach jest jeden taki, wiecie, Pokémon nowy, powiedzmy, tak to nazwijmy, a reszta to są takie, takie znane już nam troszkę wcześniej. Dobra, jest trzynasty level, może coś się nauczy. Takedown. No dobra, może być, szczególnie, że mamy takla, więc przynajmniej coś mocniejszego, jeżeli przyjdzie potrzeba. Ale to nie są moje ulubione ciosy. Czyli zaraz, zaraz, zaraz. Tu wyszedłem w to miejsce. No niby spoko. O, i tu jest wyjście. Tak jest. Jak widać, o to chodzi. Eee, dobra. Ja bym zrobił tak. Plecak. Użyć sobie jakiegoś potiona, jak jest możliwość. Podleczyć Triszaucika i zawalczyć yy, z tym tutaj. Dobra, pokaż mi, czy twoje poksy lodowe są coś warte, bo na pewno lodowe. Jest i Kapczu, ale to jest już dwunasty poziom, widzicie, tutaj to są już poziomy, które coś oznaczają. Jeszcze tutaj grad działa, a ja chybiam. Być może ma abilitkę, że w, w gradzie, wiecie, ma większą unikliwość, tak obstawiam. Jeszcze cztery razy mnie uderzył. Jeszcze, jeszcze grad mnie uderzył, super. Masakra, masakra. No przeżył. Play nice, spoko, to zmniejsza atak, ale mam to gdzieś. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz Ember. Dobrze, dobrze, dobrze. Ile? dwieście cztery, spoko. Ach, ten grad. Jest i ten y, Hikilu. Dobra, damy Lekida. Damy Lekida, niech sobie ten trochę odpocznie. Dawaj. Fajny, przyznaję, że fajny, ładnie wygląda. Na razie Ember. No, dobra, może i ładnie wygląda, ale nie należy do najwytrzymalszych, na szczęście. Spoko. Jest level up. Dobra, co my tu mamy? Oho, więcej, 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 więcej wszystkiego. Dobra, myślę, że tutaj sobie dokonajmy malutkiej przynajmniej zmiany. I zobaczmy. Tak, ty i twoje Pokémon uwielbiacie ekstremalne tutaj temperatury. No nie wiem, czy tylko ty tak nie uważasz. Ale niech ci będzie. Oj, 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 oj. Spodziewałem się Pokémonów zupełnie innych.
Eee, dobra, powiem tak. Po coś łapałem tego Sharpedo. Sharpedo, wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz. Ale on wygląda cudownie, naprawdę. To trzeba mu przyznać. Co on tam sobie zboostował? A, Speeda. Ja i tak będę używać Aquajeta z Priority. Nie zadziała Sturdy jak coś, więc spoko. Jeżeli miałby Sturdy. Aquajet powinien być wystarczający, tak jest. Nie no, Sharpedo to będzie dobry poks. Mm. Jeminny. W sumie spoko. Mam typ duch, on ma typ walczący i normal. No to tak za dużo mi nie zrobi. On ma też normal, więc Aquajet po prostu. No, nie no, nie no, Sharpedo to jest, powiem wam, moc, jak jest już najbardziej wyewoluowanym. O to chodzi. Dobra, co my tu mamy? Tu czeka mnie coś więcej. Mamy możliwość wejść tutaj. Obstawiam, że leczy nam Pokemonem. Tak czy nie? Nie, nie leczy. A może nie? Po prostu... Nie. Ej, co jest? Um... No dobra. A to, że mogę przy kominku stanąć. Może tu się mogę leczyć? Tak, przy kominku mogę się leczyć. Fajnie. Powiem tak, to, że mogę się tutaj leczyć i jest super potion i inne fajne rzeczy, to ja chyba wykorzystam ten moment tutaj, że tu jest łatwe leczenie, blisko, dużo trawy i będę starał się po prostu tutaj, e, tutaj, tutaj e, wytrenować te moje poksy, żeby miały rzeczywiście troszkę wyższe poziomy, a przynajmniej te, które są przy mnie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, jeżeli czekacie na więcej Xenoverse, to pamiętajcie strzelić lajka, pamiętajcie o subskrypcji, a my widzimy się wkrótce, tak więc do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!